Dwie dziewczyny szły do firmy na rozmowę kwalifikacyjną. Po drodze jedna z nich przypadkowo potrąciła starszego mężczyznę. Zamiast przeprosić, zezłościła się i mocno go odepchnęła. Starzec upadł na ziemię, zranił się i powiedział z bólem: Córko, pomóż mi wstać. Ale dziewczyna odpowiedziała chłodno: Pomóc panu? Dlaczego? Jeśli znowu nas pan uderzy, nie będziemy już takie uprzejme, spóźniamy się na rozmowę. Dziewczyna obok spojrzała na starca z pogardą i dodała: Trzymaj się od nas z daleka, pechowy staruch. I obie odeszły. W tym momencie prosta wiejska dziewczyna również szła na tę samą rozmowę. Gdy zobaczyła starca leżącego na ziemi, podbiegła do niego. Wujku, wszystko w porządku? Zapytała z troską. Proszę, pomogę panu wstać. Pomogła mu delikatnie. Starzec powiedział: Dziękuję ci, córko. Dziewczyna uśmiechnęła się i odparła: Nie ma za co. Niech Bóg da panu zdrowie. Starzec zapytał: Możesz pomóc mi dojść tam, żebym mógł usiąść? Dziewczyna odpowiedziała: Oczywiście, wujku, idźmy powoli. Trzymała go ostrożnie za rękę i pomogła mu usiąść. Teraz czuje się pan lepiej? Zapytała. Tak, dużo lepiej, odpowiedział starzec. Dziewczyna powiedziała: Mieszka pan niedaleko? Mogę odprowadzić pana do domu. Starzec odparł: Mieszkam blisko, ale muszę chwilę odpocząć. Dziewczyna skinęła głową. Mam teraz rozmowę. Skończę ją i wrócę po pana. Proszę na mnie poczekać. Starzec uśmiechnął się. Dobrze, idź. Dziewczyna pobiegła do firmy. W środku szef powiedział: Brakuje jednej kandydatki. Jeszcze nie przyszła. Jedna z kobiet powiedziała: Szefie, minęło już ponad 10 minut. Chyba nie zależy jej na punktualności. Nie powinniśmy na nią czekać. Inna dodała: Czekaliśmy już wystarczająco. Szef przytaknął. Dobrze, zaczynamy rozmowę. W tym momencie weszła wiejska dziewczyna. Przepraszam, proszę pana, spóźniłam się. Szef powiedział: Punktualność jest ważna. Proszę o tym pamiętać następnym razem. Dobrze, zacznijmy, proszę się przedstawić. Dziewczyna powiedziała: Dzień dobry. Ukończyłam Uniwersytet Xinhua i pracuję w znanej firmie projektowej. Mam dobrą wiedzę o projektowaniu ubrań. Słyszałam, że pensja na tym stanowisku wynosi miesięcznie. Druga kandydatka powiedziała z dumą: Szefie, studiowałam za granicą i mam dyplom z projektowania mody. Szef zapytał wiejską dziewczynę: A twoje wykształcenie? Ona odpowiedziała prosto: Ukończyłam tylko szkołę średnią, ale od dziecka uczyłam się szyć z mamą. Po szkole pracowałam 6 lub 7 lat w fabryce odzieży, gdzie zdobyłam doświadczenie w szyciu i projektowaniu. Moim marzeniem jest zostać projektantką mody. Jestem pewna, że poradzę sobie w tej pracy. Szef powiedział: Twoje umiejętności są dobre, ale nasza firma stawia na wykształcenie. Dlatego dziś stanowisko otrzyma ktoś inny. W tym momencie wszedł ten sam starzec i powiedział: Czekajcie. Wszyscy spojrzeli na niego. Podszedł do szefa i powiedział: Wykształcenie jest ważne, ale charakter jest ważniejszy. Chcę, aby ta życzliwa dziewczyna została przyjęta. Jeśli będzie ciężko pracować, osobiście dam jej premię każdego miesiąca. Dziewczyna była zaskoczona. Och, to pan wujku z zewnątrz? A arogancka kobieta powiedziała z drwiną: Czyli teraz charakter jest ważniejszy niż wykształcenie? Co za dziwna firma, nie chcę tutaj pracować. I wyszła wściekła. Starzec uśmiechnął się i powiedział: Córko, twoja dobroć jest kluczem do twojej przyszłości. Przyjaciele, dzięki małemu gestowi dobroci, ta dziewczyna zdobyła wielką szansę na przyszłość. Proszę, podzielcie się swoją opinią.